Witam Was w moim filmiku informacyjnym. Tak, jestem niesamowicie wkurwiony z jednego względu, ponieważ tak, mój czytnik płyt, inaczej napęd optyczny, nazywajcie to tam jak chcecie, każdy ma swoje nazwy, pomyślał, żeby mnie wkurwić i przestać działać. A że ja mam aktualnie nagrywane let's play, czyli Tomb Raider The Last Revelation i GTA Vice City na płytach, jest niemożliwe, żebym to kurwa otworzył. Mam jeszcze nagrane wczoraj GTA Vice City, oczywiście wczoraj się wszystko ładnie otwierało, jeszcze nawet mogłem sobie film zrzucić z płyty, a dzisiaj postanowiłem mi wkurwić i powiedzieć nie. Zobaczcie, ja mam tutaj jeszcze nagranych, nie wiem, czy będziecie widzieć, mam nadzieję, że tak. Mam tu jeszcze nagranych raz, dwa, no to jest, nie wiem, jak tam wyjdzie, no. Powiedzmy, że wyjdzie jeszcze z 4 filmiki na przykład. Ale irytuje mnie coś takiego i ja prawdopodobnie tak czy tak będę musiał zainwestować w nowy napęd. Ja nie wiem. Jeżeli znacie jakiegoś kraka do przepraszam, bo do GTA raczej nie znajdę, bo to jest chyba do oryginalnych to chyba nie można. A jeżeli znajdziecie kraka, ponieważ ja już szukałem i może jestem ślepy, może wy coś znajdziecie. Jeżeli znajdziecie kraka do Tomb Raider The Last Revelation, to byłoby bardzo miło. Ja jednego znalazłem, ale Avast mnie poinformował, że to jest wirus, dlatego powiedziałem, no w dupie mam to. Także to tylko chyba w sumie to w tym filmiku chciałem powiedzieć. Także mówię, ja to powrzucam, ale co mam kurwa potem nagrywać? Co, pulpity będę wam pierdolił bez sensu? No nic kurwa nie uruchomię, no. Będę musiał sobie kupić. Tylko prawdopodobnie to nawet w tym miesiącu nie nastąpi, tylko prawdopodobnie dopiero w sierpniu. A mamy, przypomnę, dopiero 20 lipiec. Także, no. Jeżeli znajdziecie kraka, to będzie fajne. Jeżeli znajdziecie kraka do Vice City, pomimo tego, że to będzie na wersję oryginalną i będzie działało, to też będę wam bardzo wdzięczny. To będzie tak jakby, że tak powiem, taka... Jak to się nazywa? Takie słówko. Symbioza? Tak, chyba symbioza. No. Także to by było tyle. Dziękuję za uwagę. Jeszcze raz przepraszam. Ja postaram się to jeszcze powrzucać, ale potem będzie nie wiem. Także do usłyszenia w Let's Playach. Cześć!